Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Z piekła do raju. Nazywam się Monika Rakowicz i pomagam kobietom zrozumieć, że są w toksycznej relacji, wyjść z niej i rozpocząć życie na nowo. Dzisiejszy, trzydziesty drugi odcinek ma tytuł Co jest po drugiej stronie lustra? Jeśli jesteś w toksycznym związku, jesteś w nim zanurzona i nie wiesz, jak może wyglądać życie bez toksycznego związku, ponieważ jesteś w nim dwa, trzy, pięć, dziesięć, dwadzieścia lat i zapomniałaś, jak to jest żyć tak zwyczajnie, tak jak powinno się żyć, tak jak jest w takim standardzie dla człowieka. Ty o tym zapomniałaś, bo non-stop jesteś na wojnie z tym człowiekiem. On y, funduje ci różne wgry, które będąc z nim musisz w nie grać, chcąc czy nie chcąc. Ty jesteś ciągle y, w stanie walki, ucieczki, ciągle jesteś napięta. I ty, mimo że wydaje ci się, że ty żyjesz, ale to tak naprawdę nie jest życie. To jest jakiś rodzaj egzystencji w ciągłym lęku. Ciągle są te huśtawki jego nastrojów, tak? Raz jest bardzo miły, raz wybucha, później znowu jest miły i znowu wybucha i, i karanie ciszą i w sumie ciągle jest takie pole minowe, nie wiesz w ogóle, co się dzieje i ciągle jesteś w tym napięciu. Tak wygląda życie z toksykiem. I może ci się wydawać poniekąd, że to jest takie w miarę normalne i, i do, do przeżycia, do przetrwania, jak to się mówi, ale wierz mi, po drugiej stronie lustra jest naprawdę życie normalne, na twoich zasadach. Tam jest spokój, tam ty dyktujesz warunki w swoim życiu, ty decydujesz, jak długo posiedzisz u koleżanki, czy ty pójdziesz do niej, czy pójdziesz na spacer. Nikt ci nie będzie kazał czegoś, wymagał od ciebie, strofował, krytykował. I jesteś sama odpowiedzialna za siebie i to jest właśnie piękne, że dasz radę żyć sama, nie tak jak toksyk mówi, że nie dasz rady, dasz radę i wszystko poradzisz sobie, chociaż może będziesz miała trudniej, bo nie ma tej drugiej ręki do pomocy, chociaż z tą pomocą u toksyka to też jest bardzo różnie i najczęściej wiadomo, to ty masz wszystko na swojej głowie.
Jak ci mówiłam, dasz radę, tylko to potrzebuje ułożenia się w nowym życiu. Na początku jest trudno, na początku jest piekło rozstania, piekło jego wściekłości, ale jak już to minie, minie ten moment zapalny, ten czas yy, trwający krócej bądź dłużej, to w końcu wkroczysz w takie normalne życie, gdzie są takie normalne problemy, takie drobne, z którymi się radzi. Jest spokój, jest po prostu życie swoim tokiem, taki taniec z życiem. W końcu możesz tańczyć z życiem, ponieważ jesteś na tyle zrelaksowana i spokojna, że to ci tak łatwo przychodzi. I nagle wszystko jest po prostu takie łatwe, lekkie, bo z toksykiem wszystko jest ciężkie, trudne, nie do przejścia. Natomiast życie bez niego jest właśnie takim lekkim tańcem. Oczywiście są kolejne próby bohatera, tak? Jakby całe życie jest w jakiś sposób lekcją, nauką, rozwojem, ale to wszystko jest w takiej jednak miękkości, lekkości, a nie w takim trudzie. I na pewno, żeby znaleźć się po drugiej stronie lustra, musisz wiele rzeczy puścić, odpuścić, zostawić je za sobą, zamknąć te drzwi. Jeżeli będzie to opuszczenie pięknego domu, może opuszczenie znajomych, środowiska, na pewno trzeba się liczyć z jakąś stratą pieniędzy. Tak, są rzeczy, które musisz puścić, zostawić, jakby spalić na stosie tamtego starego, ciężkiego życia. Ale jak to puścisz, to zobaczysz, że otwierasz się na życie nowe właśnie po tej drugiej stronie lustra, gdzie jest niby podobnie, ale tak inaczej, tak totalnie inaczej, bo jest to życie, gdzie są obowiązki, bo jesteś osobą dorosłą, jesteś osobą odpowiedzialną, jakby wiesz, że wszystko musisz zrobić i nie ma, nie ma, że nie, po prostu wiesz to, że musisz, ale to wszystko jest w lekkości i właśnie tego ci życzę, żebyś poczuła w końcu tą lekkość życia, takiego normalnego życia. Z toksykiem nie wiem, na ilu byś była w warsztatach rozwojowych i umiała, starała się medytować i zachowywać spokój.
To środowisko życia z toksykiem cię zawsze z tego wybije. Nie ma możliwości, żebyś żyła w lekkości, będąc taką kulą u nogi. Bo on, normalnie miłość i, i ukochana osoba powinna pozwolić ci się rozwijać, rozwinąć skrzydła, być wolna, ale jednocześnie w związku, ale czuć taką wewnętrzną wolność w sercu. Natomiast toksyk jest tak jak kula u nogi, która może ty byś chciała rozwinąć skrzydła i lecieć, ale ta kula ci tak ciąży, że ty tam zostajesz na dole i, i to jest właśnie, i to wszystko właśnie jest takie ciężkie, jakby taka, wyobraź sobie taką, że ten toksyk jest taką kulą, która jest nie do odpięcia, jeżeli ty tak nie zdecydujesz. Ale jeżeli ty zdecydujesz, że to koniec, to z tą decyzją odpinasz tą ciężką kulę i nagle jesteś wolna i możesz kreować swoje życie, projektować je tak, jak ty chcesz, a nie tak, jak narzucał ci toksyk, który ciągle miał swoje zdanie i swoją koncepcję na twoje życie. Już po prostu tego nie będzie. Tej kuli nie będzie u nogi, będziesz po prostu ty. I nawet jeżeli masz dwójkę czy trójkę dzieci i wyobrażasz sobie, że to jest trudne odejście i, i żałujesz może właśnie tego domu, jakby tysiąca rzeczy możesz jednak żałować ze swojego starego życia, które wypracowywałaś ileś tam lat, to wierz mi, ta wolność w sercu, lekkość tego tańca nowego życia, to jest warte straty wszystkiego, co stare, bo naprawdę uzyskasz bardzo, bardzo, bardzo dużo. I właśnie po drugiej stronie lustra jest ta lekkość i twoja wolność, twój spokój. I to jest bezcenne. I naprawdę tego ci życie, życzę, żebyś mogła to poczuć. Jak to już poczujesz, to sobie pomyślisz, nigdy w życiu już nie chcę znowu tej kuli przyczepiać sobie do nogi i z nią żyć. Bo życie z taką kulą u nogi to jest przetrwanie, to jest egzystencja. To nie jest prawdziwe życie, do którego nas powołano. Pamiętaj o tym. Chciałabym, żebyś się o tym zastanowiła, o, przemyślała to, jak y, te moje słowa i może to cię skłoni do pewnych refleksji.
Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli chcesz spotkać się ze mną na bezpłatną konsultację, to gorąco Ciebie zapraszam. Napisz na kontakt małpa monika rakowicz kropka p l i uzgodnimy jakiś termin. I zapraszam Ciebie do kolejnych odcinków, jak również do grupy na Facebooku Z piekła do raju. Do usłyszenia. Cześć.